Kiedy w samochodowym silniku spala się benzyna, 70% wyzwalanej energii przemienia się w ciepło. Duża część tego ciepła uchodzi przez układ wydechowy, ale większość zostaje, rozgrzewając silnik. Układ chłodzenia nie pozwala mu się przegrzać, zaś sercem tego układu jest chłodnica. Mieszanka wody i płynu chłodniczego pochłania ciepło wytwarzane przez silnik, po czym oddaje je, przepływając przez rurki chłodnicy. Rurki robi się z cienkiego jak papier mosiądzu. Koła maszyny zaginają 4-centymetrowy pas metalu w płaską rurkę. Rurka przesuwa się przez kadź z roztopionym ołowiem. Następnie jest chłodzona zimną wodą, co utwardza ołowianą powłokę. Maszyna tnie rurę na odcinki. Ich długość zależy od modelu chłodnicy. Te mierzą 76 cm. Tymczasem inna maszyna wygina miedzianą blachę o grubości 1,5 mm, formując ożebrowanie chłodnicy. Teraz widzimy ten proces w zwolnionym tempie. Maszyna składa blachę w harmonijkę, jednocześnie wybijając w niej małe szczeliny wentylacyjne. Kiedy przez rury chłodnicy popłynie gorąca ciecz, ożebrowanie będzie przekazywać ciepło przepływającemu przez nie powietrzu. Pasy ożebrowania wylatują z maszyny przycięte do stosownej długości. Następnie układa się je jeden na drugim w specjalnym szablonie, przekładając rurkami. Pracownik wyrównuje żebra, po czym dokłada mosiężne tabliczki z wybitym numerem modelu i datą produkcji. Następnie ściska elementy prasą i spina blaszanymi paskami. W innym miejscu fabryki sterowana przez komputer maszyna wybija kształt na mosiężnej blasze. Powstaną z niej płytki utrzymujące końcówki rurek na miejscu, po jednej na każdą stronę chłodnicy. Po zmianie narzędzia maszyna wycina elementy wzdłuż perforacji. Następnym krokiem jest wygięcie krawędzi i wybicie otworów na końcówki rurek chłodnicy.
Za pomocą młotka pracownik osadza płytki na końcówkach rurek. Podczas wybijania część rurek zasklepia się i trzeba je otworzyć za pomocą specjalnego wałka. Po umyciu chłodnice trafiają na 2 minuty do pieca rozgrzanego do 315 stopni Celsjusza. Żar roztapia ołów na rurkach, spajając je z ożebrowaniem. Po wyprostowaniu skrzywionych żeber krawędzie chłodnicy zanurza się w kadzi z płynnym ołowiem, przylutowując płytki do końcówek rurek. Rogi wzmacnia się kilkoma dodatkowymi kroplami ołowiu. Płytki i końcówki rurek są teraz pokryte ołowiem. Pracownik wkłada arkusz mosiężnej blachy pod prasę kształtującą boki chłodnicy. W jednym z nich osadza się mosiężną rurkę, która będzie pełnić funkcję chłodnicy oleju. Po przylutowaniu boków chłodnicy wlutowuje się wlew płynu chłodniczego. W obu bokach osadza się króćce do podłączenia gumowych rur układu chłodzenia. Gotową chłodnicę pokrywa się ochronną warstwą czarnej farby bitumicznej, odpornej na wysokie temperatury.